Spotkanie ze Słowem.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witam wszystkich radiosłuchaczy, wszystkich telewidzów i cieszę się, że w udziale przypada mi zaszczyt połamać się z Wami Słowem Bożym w ten uroczysty dzień Bożego Narodzenia. Opłatkiem łamaliśmy się przy wigilijnym stole. Trzeba mieć ze sobą kontakt fizyczny. Pewnie jeszcze będziemy się w tym okresie świąt Bożego Narodzenia niejednokrotnie łamać opłatkiem. Słowo ma to do siebie, że można się łamać nim na odległość, chociażby poprzez media. Tym bardziej, że liturgia Słowa dnia dzisiejszego zachęca nas do kontemplacji Słowa. Gdybyśmy mieli znaleźć jakiś tekst, który chcielibyśmy uczynić centralnym tekstem Biblii, to myślę, że nie będzie przesadą, kiedy powiem, że właśnie może to być nim dzisiejsza Ewangelia. Prolog według świętego Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, lecz świat go nie, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. I oglądaliśmy Jego chwałę. Chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy.
Chrześcijaństwo to przede wszystkim przygoda ze Słowem. Na początku chrześcijaństwa stoi Słowo. To samo Słowo, które było na początku, jak usłyszeliśmy w dzisiejszym prologu. Jeszcze kiedy nic nie było, Słowo było. Słowo było na początku. Słowo, które jest źródłem życia, które jest źródłem wszelkiego stworzenia. Bóg wypowiada się przez Słowo. Używanie słowa to cecha charakterystyczna wśród osób, zwłaszcza wśród ludzi. Więc prolog świętego Jana pokazuje nam, jak bardzo Bogu zależy na tym, aby komunikować się z człowiekiem. Bóg mówi ludzkim językiem. Przez wiele lat, przez wiele wieków, jak usłyszeliśmy w dzisiejszym drugim czytaniu z listu do Hebrajczyków, Bóg na różne sposoby mówił do człowieka. Na różne sposoby. A wreszcie przemówił do nas przez Syna, przez swoje Słowo. Pięknie ten fragment listu do Hebrajczyków komentuje święty Jan od Krzyża, który mówi, że w zasadzie to Bóg wyrzekł tylko jedno słowo. I tym słowem Boga jest Jezus. I już nie potrzebujemy żadnych słów. Nie potrzebujemy żadnych nowych objawień, żadnych nowych treści, żadnych religijnych sensacji. Dlatego, że wszystko wypełnia się w tym jednym słowie, które jest jak szum wielu wód. Pięknie o tym mówi Ezechiel w czterdziestym trzecim rozdziale. Oto chwała Boga Izraela przyszła od wschodu, a głos Jego był jak szum wielu wód, a ziemia jaśniała od Jego chwały. Dzisiaj to słowo Ezechiela prowadzi mnie do skojarzenia z betlejemską nocą, kiedy chwała Boga przyszła od wschodu, a głos Jego był jak szum wielu wód, w którym słowa wszystkich proroków, wszystkich patriarchów, cały Stary Testament streścił się w tym jednym słowie, bo tak naprawdę słowo jest jedno. Słowem jest Jezus, Logos.
Kiedy czytamy w języku greckim początek prologu, mamy taki zwrot en arche en hologos. Na początku było słowo. W dosłownym znaczeniu słowo logos oznacza po prostu sens. I tym, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Co to znaczy? Ojcowie Kościoła mówią, że właśnie tylko w przyjęciu słowa człowiek odnajduje sens. Słowo daje człowiekowi sens. Życie bez sensu bardzo często takim jest, ponieważ w tym życiu zabrakło słowa. Mówiąc konkretniej, zabrakło Boga. Tak wiele historii bezsensownych przeżywa wielu ludzi. Życie wielu ludzi jest po prostu bez sensu. Bez sensu to znaczy bez logosu, bez słowa. Tylko słowo może przywrócić człowiekowi sens. Tylko słowo może nakarmić tak wielu wygłodniałych ludzi, którzy mając na wyciągnięcie ręki pokarm słowa, usychają z pragnienia, giną z głodu. Kochani, święta Bożego Narodzenia to nie tylko wspomnienie wydarzenia sprzed dwóch tysięcy lat. Święta to nie tylko tradycja, to nie tylko piękne obrzędy i zwyczaje, które oczywiście też są ważne, ale jak widać, one nie wystarczą, żeby człowiek mógł odnaleźć sens. Aby przeżyć życie z sensem, sensownie, trzeba otworzyć się na słowo. Dzisiaj, kiedy uczestniczymy w pewnej walce słowa i antysłowa, Ewangelii i antyewangelii, tak bardzo łatwo można się pogubić. Tak bardzo łatwo można dać się zwieść. Prolog mówi o pewnym dramacie słowa. Słowo przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Nieprzyjęcie słowa oznacza bezsens. Życie bez słowa, można powiedzieć, jest pewnym piekłem na ziemi.
Dlatego, kochani, o co chodzi w świętach, o co chodzi w Bożym Narodzeniu? Aby przyjąć Słowo, które stało się ciałem, które daje nam dostęp do siebie, które jest pokarmem. Słowo jest jak manna. Ojcowie Kościoła, interpretując znaczenie manny, która spadała przez czterdzieści lat podczas wędrówki Izraelitów przez pustynię, w pierwszej kolejności w mannie widzieli Słowo. Dopiero później manna była symbolem Eucharystii. Manna na każdy dzień. Słowo na każdy dzień. Słowo mądrości i prawdy. Słowo, które daje moc. Słowo, w którym jest życie. Słowo wcielone. Wielokrotnie i na różne sposoby przemawiał niegdyś Bóg do ojców przez proroków. W tych dniach, nie tylko dwa tysiące lat temu, dziś przemówił do nas przez Syna. I tak naprawdę już nic nie ma więcej do powiedzenia. Ma tylko swojego Syna, którego przyjęcie oznacza życie, bo w nim było życie, którego przyjęcie oznacza sens, bo On jest sensem, którego przyjmując, przyjmujemy Bożą światłość, bo On jest światłością, którego przyjmując, stajemy się Jego braćmi, bo stajemy się dziećmi tego samego Boga, tego samego Ojca. Kiedy czytamy dwunasty wiersz prologu, Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. W dosłownym tłumaczeniu, czy w dosłownym tekście w języku greckim czytamy, że Słowo rozbiło namiot pośród nas. I to jest sens Bożego Narodzenia, że Słowo rozbiło namiot pośród nas. Najpierw w niepokalanym łonie Maryi Dziewicy, w przeczystym łonie. Tylko ona była godna stać się matką Pana. Dlatego Słowo w niej stało się ciałem. Można powiedzieć skandal miłosierdzia. Coś nieprawdopodobnego. Cud Bożej miłości. Ale jakby tego było mało, Bóg poszedł jeszcze dalej, jeszcze głębiej, jeszcze niżej.
Chce wchodzić w nasze serca jako żywy, jako logos, ten, który nadaje sens, ten, w którym jest życie, który przywraca światu nadzieję. Święta Bożego Narodzenia zatem to czas robienia w swoim sercu miejsca dla Słowa. To czas rozbijania namiotów w naszych rodzinach, w naszych domach, w naszym codziennym życiu, w naszych obowiązkach. Namiotów dla Słowa, aby ono żywe rodziło się powtórnie. Prośmy Maryję, Niepokalaną Dziewicę, oblubienicę Ducha Świętego i Matkę Słowa, aby ona prowadziła nas ku Słowu, ku temu Bożemu Dziecięciu, które w ciszy betlejemskiej nocy, w atmosferze Bożego Narodzenia, razem z nią i świętym Józefem chcemy kontemplować właśnie w ciszy, w cichości serc. Niech Maryja rodzi w nas Słowo, a wtedy nasze życie będzie pełne sensu, pełne nadziei i wystarczy nam mocy, abyśmy mogli przeciwstawić się antysłowom, abyśmy mogli stawić czoło antyewangelii, abyśmy mogli zachować godność dzieci Bożych. Życzę wszystkim radiosłuchaczom i telewidzom, aby Słowo napełniło was pokojem. I życzę wam też, abyście często sięgali do Słowa. Słowa, które rozjaśnia nasze codzienne kroki, które czasami jest jak miecz obosieczny, ale też jest jak lekarstwo, jest jak plaster miodu, jak kromka codziennego chleba, jak manna na pustyni. Słowo Boga, Logos, które było na początku, a my mamy je na wyciągnięcie ręki. Obyśmy jak najczęściej po nie sięgali, nim się karmili i nim żyli. Bóg zapłać.
Spotkanie ze Słowem.